Cześć, z tej strony Timmy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Adventures. Jest to bodajże dziewiąty? Nie wiem, serio, nie wiem, który odcinek. Ale no, witam was bardzo serdecznie. Poza odcinkiem wróciłem się do domu po plecak. Nowy plecak skraftowałem, jak widzicie. Teraz zrobiłem brązowy, ponieważ w prawdziwym życiu taki mam, tak więc no też sobie taki skraftowałem. I kończymy sobie tutaj właśnie przygodę w naszym wulkanie. I na koniec przygody, ponieważ na pewno szybko ją teraz w tym odcinku już zakończymy, pozbieramy sobie diaksy. Zbieramy teraz itemki, skoro mamy duży plecak. Pff, i tak cię zniszczę. Nawet ta twoja, no, tarcza ci nic nie da, ziomek, bo jestem najmocniejszy na świecie. Ale generalnie, zaraz wam coś powiem, bo wy to widzicie bodajże w niedzielę, nie, w poniedziałek, nie, w niedzielę. Ho, nie wiem, nie, widzicie to w poniedziałek, tak przynajmniej mam taką nadzieję. To jest w ogóle taka seria, teraz będzie taki maraton, mam nadzieję, Minecraft Adventures, że widzieliście, no dość często tą serię, ale mi się ją przyjemnie nagrywa. Myślałem, że to on był się, ja, dobra, miałem taką schizę krótką, ale generalnie tydzień po 29 marca będę w Poznaniu. Kilka osób już się tam ze mną umówiło jako moi widzowie, żeby tam się spotkać, nie wiem, coś tam przybić piątkę i tak wiecie, no. Ja się wcale nie czuję jakiś sławny, ale że będę w Poznaniu, YouTube, Timmy Meetup, kurde, wiecie, spotkanie z widzami, jestem super fame'em, więc się z wami spotykam, bo mnie stać, mam tyle widzów, że po prostu mogę robić takie spotkania. Nie, po prostu kilka osób się pytało, kiedy będę w Poznaniu, czy żeby się ze mną spotkać i tak dalej. Tak więc z uwagi na to, iż będę właśnie niedługo dość w Poznaniu, chciałem was tutaj poinformować, że będziecie mogli się ze mną spotkać. Całe info będę dawał na Facebooku, facebook.com/timmygames i na Asku, więcej informacji dam na Asku, ask.fm/timiusz. Tak więc jeżeli jesteście z Poznania bądź jesteście spod Poznania gdzieś bliziutko i chcielibyście się ze mną spotkać, przybić piątkę, zrobić sobie zdjęcie, wziąć autograf, chociaż raczej nie, no dobra, przesadzam, nie będę dawał żadnych autografów, to możecie wbić do Poznania i na mojego Aska i Facebooka, tam zlajkować mojego Face'a i zaobserwować Aska, ponieważ tam będzie info, gdzie będę przebywał właśnie w danych dniach. Dobra, teraz schowamy sobie te itemki, bo to mi się na razie nie przyda, to mi się może przydać, ale to już nie. Dobra, selekcjonujemy ekwipunek i dalej niszczymy Alfredów. Mam nadzieję, że w tym odcinku już zakończymy tą całą przygodę z wulkanem, bo że ona nie trwa po prostu, że na dole nie ma jakiegoś bossa, chociaż w sumie mógłby być boss, bo takie zabijanie ciągłe Alfredów nie jest zbyt ciekawym zajęciem. Jezu, jeden diaks, no na bogato widzę z tą fortunką, ale okej. Ważne, że chociaż 5 diaksów zbierając tylko dwie rudy.
Co tu mamy? My już dochodzimy do końca, nie? Jakoś tak. Tu mamy jakieś dziwne coś, nie wiem, co to ma znaczyć, ale... Dobra, Alfredy. Oni się nie palą w lawie, z tego co mi się wydaje. I to jest ich plus, znaczy... Dla mnie to jest minus, ale dla nich jest plus, że po prostu jeżeli po prostu ich zepchniemy do lawy, to i nic im się nie stanie. No, rozumiecie pewnie, o co chodzi. Szybko pochodnia. Zaraz będę musiał skraftować sobie nowe, jak tylko zabiję tych Alfredów. I musicie się przyzwyczaić, że ich będę nazywał Alfredy, ponieważ to są moje Alfredy. Tłumaczyłem to w poprzednim odcinku i zawsze to będę tłumaczył, ponieważ to są takie frajerzy, Alfrederzy. Spokojnie, i tak was zabiję. No co, że niby ta tarcza ci pomoże, tak? Może ci pomoże, a może nie. No, Jezus, przez to, że jest tu ciemno jak w dupsku, go nie zabiłem. I tak zginiesz. Okej, dobra, zginął. W sumie wkurzające jest trochę, że tu jest tak ciemno, a ona bright. O fuck, ej, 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 ale głupio by było zginąć od nich, nie? Też mi się tego wydaje, dlatego się najemy. Przydałyby się jakieś koksy. I nagrałem w ogóle dwa odcinki pod rząd, tak więc nie zdziwcie się, że jestem tak samo ubrany. Spokojnie, codziennie się przebieram, tak więc nie jestem jakimś brudasem. To po prostu nagrywam dwa odcinki pod rząd, bo chcę... Ja mam wenę i poza tym chcę skończyć przygodę właśnie w tym wulkanie już dzisiaj. Tak dla siebie dzisiaj, nie? Rozumiecie? A dla was dzień później. Nieważne, bo wy możecie mieć takiego lekkiego mindfucka, co ja gadam, ale ja to nagrywam tak dziwnie, no to, no, YouTube, cały YouTube. Dobra. Niszczymy. Boże, to jest takie monotonne zabijanie ich ciągle, no bo wiadomo, że ich zabiję wszystkich i tak, nie? Bo jestem najmocniejszym człowiekiem na tym moim świecie minecraftowym. O nazwie Minecraft na modach, nie wiem dlaczego nie Minecraft Adventures, nie pytajcie o to. No i właśnie, to przez to, że ciągłe ich zabijanie jest takie monotonne, gadam głupoty często. No. Dobra, ja tu przeleciałem ciut całą wieżę, żeby ich po pierwsze trochę tak zebrać. No chodźcie do mnie, no moje tutaj Alfredziki gówniane. No chodźcie, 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 zabiję was wszystkich. Wszystkich, rozumiecie? Co do jednego. Okej, dobra. Nie wiem, czy mi zużywa jedzenie, jak ich biję takim ciosem tego miecza, nie? W sumie nie wiem, czy to zabiera mi jedzenie. Ale bardzo, bardzo dużo mi go schodzi. Tak więc nie niszczyłem tam tych spawnerów, nie chciało mi się po prostu. O Boże, no. Jeszcze, serio, zadzieracie ze mną jeszcze. Jeszcze wam mało. Dobra, idziemy dalej. I czyżby tu był jakiś może boss? Może jednak jest. Jest coś. What the fuck? Okej. Dobra. Czyżby tu się dopiero zaczynał cały dungeon?
Wow! Nice! Tu się zaczyna ten dungeon. Tak więc dungeon wulkan. Okej. Zapiszemy sobie go takim czerwonym i bitnym. A teraz pójdziemy sobie pozbierać. Albo nie. Ciut tutaj jeszcze lukniemy, jak to wygląda. Oho, czyli to tak o wygląda. No okej. W sumie będzie dość taki długa, długa seria z tego dungeona, podejrzewam. Ale, znaczy długa seria, no kilka odcinków z tego dungeona. Myślę, że z dwa odcinki to będzie taki optymalny czas. Teraz zabijemy sobie tylko ten pokoik tutaj, bo tutaj jest po dwóch tych Alfredów, tylko oni są już tutaj uzbrojeni. I to jest właśnie, to jest to już są po prostu trudniejsi do zabicia, bo lepiej biją i są bardziej uzbrojeni. Okej, tak więc ja się tutaj najem i zaraz idziemy pozbierać sobie diaksy, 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 ponieważ diaksy są to najważniejsze. Mamy jeszcze kilof z fortunką, tak więc no po prostu <laughs> będziemy dostawać tych diaksów w pizdu. Tu mamy jakieś diaksy. Chyba nie. Tu też nie. Emeraldów na razie nie będziemy zbierać, bo oni aż nie są aż tak wartościowe jak nasze tu kochane diaksiki. Emeraldy się pozbiera najwyżej potem. O, dużo pochodni. No i dużo strzał, chociaż strzały na razie są mi niepotrzebne. Dobra, co tu mamy, co tu mamy? Bo w ogóle nie jestem dobrym łucznikiem, ale łuk zrobiłem sobie, ponieważ mam już taką dobrą eksperkę, to... A czemu nie mieć łuku, nie? Ulepszonego. Aż nie wypada. No o Jezu. Serio? Tyle chcesz... Tylu z was chce zginąć? Chcecie stracić braci? Sami ryzykujecie. No i widzicie, jak ich szybko pokonałem. Jest takie już prościutkie. To jest dla mnie plus, że jestem taki wykokszony, ale to jest teraz już to jest takie proste po prostu. O, jest diaks, jest diaks, jest diaks. Bierzemy sobie. Podsadzimy się. I zbierzemy ile? Dwa. No, dwa. No nie jest najgorzej. Tu coś musi być. Chociaż no wiadomo, diaksów nie będzie nigdy tak dużo, na przykład jak złota i żelaza tutaj. Ale no, zawsze się coś tutaj trafi. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Mogłoby być ciut więcej tej lawy, bo by było jaśnie. O Boże, ja taki zgięty siedzę, bo szukam tych diaksów. Tu jest w ogóle ściana bodajże dungeona tego. Tu coś mamy? Chyba nie. W ogóle teraz są niższe te poziomy, zauważyliście? Bo ja to zauważyłem. <laughs> Przydałby się X-ray. <laughs> Powiem szczerze, żeby było łatwiej. No co wy tu robicie, no? Ja tu szukam diaksów, a wy mi tu przeszkadzacie, no co za... Nie, no niewychowane, no.
O Boże, jeszcze się zrespił, znaczy sobie HP zrespił. No i to... Oni mnie wkurzają, po prostu oni tym, że uciekają, są... To jest... Autor modyfikacji, normalnie jak twórca Flappy Birda, no, chce nas na siłę zdenerwować. Dobra, niszczymy spawner. Bierzemy itemki szybko ze środka. I jeżeli po prostu nam nie napadnie taka horda ich, no to powiem szczerze, że no nie, może być nawet trudno. No. Jeżeli jeszcze nie jesteście uzbrojeni, to jest już naprawdę masakra. Co tu mamy? No, jedzenie, no zbyt wartościowych itemków to w tych dungeonach nie ma. Ale okej. Ej, ale mało diaksów znalazłem. Bardzo mało. Bardzo mało i tym się... O, jest, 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 jest. Diaks, diaks, diaks. Oby trzy. O, dwa. Myślałem, że trzy. Bo tak jakoś... Tak mi się powieliły w oczach chyba. Dobra. Wyjmujemy to jedzenie. I w którejś ze skrzynek będzie to, co odkładałem. Jedzenie. Dlatego musimy otworzyć backpacka i powkładać tu kolejne itemki. To wszystko chowamy. To nie, bo to wyrzucimy. Bo mi się nie przyda. I to, okej. A tutaj wyrzucamy to. To możemy wyrzucić. Daggera sobie zostawię, chociaż wiem, że to się craftuje, trzeba zrobić handle, czyli to, co w poprzednim odcinku do Big Sworda robiliśmy. Plus trzeba tam jedno dać żelazo, ponieważ widziałem właśnie w tym craft guide, jak to się robi. Co tu mamy, co tu mamy? I a propos modyfikacji, niektórzy tam narzekali, że mam... Narzekali, pisali mi na PW, żebym wgrał sobie Not Enough Items, a wyłączył craft guide'a. Jest jeden problem. No, jeden problem i on jest... Boże, wystraszyłeś mnie, ty wieśniaku, kurde. Jest taki problem, że... Nie wiem, czy ja się wysłowię. Po pierwsze, Not Enough Items, Boże, jeden diaks, nie jest kompatybilny z tą paczką modyfikacji, a po drugie, nie wiem, lepiej mi się sprawdza crafting itemów w Craft Guide, no. A poza tym ja do cheatowania Not Enough Items nie mam zamiaru używać. W ogóle nie mam zamiaru cheatować na tej serii. Tak więc, no jedyny cheat, jaki może to będę używał, to czasami w krytycznych sytuacjach włączenie Peacefula, chociaż od tego też się będę powstrzymywał, ponieważ teraz już raczej takich problemów nie powinno być. O, 3, 2, 3, 1. Ja pizgam. Co za bieda. Bieda. Jakby z tych dwóch rud wypadły po 3 diaksy, to byłbym po prostu w niebo wzięty. Masakra.
Co? O, co? O, i proszę, po 3. To tak gimbusiarsko zabrzmiało, bo wiecie, jak się pali 3, jak się pali papierosy tam w gimbazie, to mówi się po 3, dawaj ze mną po 3, nie? Nie wiem, ja się na tym nie znam, ale coś chyba tak się mówi. Tak tylko słyszałem, nie? Rozumiecie? Bo ja nie palę. Na szczęście. Nie jestem skłonny do wchodzenia w nałogi. Nie wiem, czy to dobrze... Nie wiem, czy dobrze to wymówiłem, ale po prostu nie jestem... Nie popadam w nałogi prędko, no. Nie jestem nałogowcem. O Boże, nie wiem jak nazwać taką osobę. Po prostu... Nałogi nie są mi groźne. Nie są mi groźne, o, chyba o to mi chodziło. Chociaż nie, no, nieważne. Koniec tematu, nie palę i tyle. I narkotyków też tym bardziej nie biorę. O Boże, wystraszyłem się. A tutaj możemy takiego Parkera walnąć. O Boże, tu są jeszcze te Alfredy, które mnie zabiły. Więc tych chcę jeszcze tym bardziej zabić. No, zgiń, giń, giń. Spłyń, <laughs> haha, giniesz. O, ale dobrze, że się w ogóle odwróciłem. I powiem szczerze, że się o niego trochę boję, ponieważ jest w niepewnej pozycji. 4! Poważnie, 4 wypadły albo 3. Czy to też był diaks? Nie. Wiecie co, chowamy to do plecaka, chociaż jak plecak spłonie, no to diaksy też spłoną, no ale... No ale okej, mam 22 diaksy, więc ta wyprawa jest naprawdę diaksodajna. O, też ma Big Sworda. Kozak, kozak. Berserker to był jakiś. Czy jakiś kozak do czasu. Boże, ucho mnie już boli od tych słuchawek. Będę je sprzedawał, więc jeżeli ktoś będzie chciał kupić, to może do mnie tam zadzwonić, nie? Telefon. Znacie telefon 6666666, na Skype jest podany, oczywiście to jest mój normalny numer telefonu. Kolejny berserker. <laughs> BD Berserker, bardzo dobry berserker. Nie wiem, że to nie jest, to nie znaczy to, co ja przetłumaczyłem, tylko śmieję się, że BD, bardzo dobry berserker, nie? Haha. Granaty! Nice, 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 nice. Granaty i diaksy. Tylko czy ja mam się czym dostać do tych diaksów? No mam się czym dostać. Więc idziemy sobie. Ponieważ diaksów nigdy za dużo, ponieważ tą zbroję niby możemy naprawiać, ale na to trzeba levela, a nie zawsze będzie mi się chciało, no wiecie. O, do robienia nowych piecyków diamentowych, no. A, to był koniec. Czyli oczyściliśmy Battle Tower w 100%, więc możemy sobie spokojnie wyjść już, bez żadnych obaw, że zostawiliśmy jakieś diaksy, chociaż na pewno, dobra, może nie na pewno, ale na pewno, oh, zostawiliśmy chyba jakieś diaksy. Tak mi się wydaje, że jakiś diaks ominęliśmy, schowany był za jakimś po prostu filarem czy coś. Zapalimy pochodnie, postawimy świeczkę. No nie wierzę. Serio?
Oh, emeraldy. No, poważnie? Aż tak mnie nie lubicie? Znaczy nie wy. Minecraft mnie chyba nie lubi. O, serio? Ja pizgam. No nie, no, w tych... Jeszcze no, pal się... No dobra, przestałem się palić. Głowa mnie swędzi. Za głowa, no. Dobra, wyszliśmy. W którą stronę mamy bazę? Gdzie jest moja baza? Tam, okej, o tam, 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 tam. O, i Małysz, skaczemy. No i jak dostaniemy się do bazy, to zakończymy odcinek, ponieważ odcinek trwa już swoje, tak więc to by było na tyle w tym odcinku. W drodze do bazy się żegnamy, tak więc to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, zasubskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco. Jeżeli chcecie mnie spotkać w Poznaniu, zlajkujcie mój fanpage facebook.com/TimmyGames i sfollowujcie mnie, czyli zaobserwujcie na Asku, czyli ask.fm/Timiusz. Tam będziecie dostawali info, gdzie jestem w Poznaniu, kiedy będę w Poznaniu i tak dalej, więc generalnie tam lajkujcie, najaktywniejsze osoby wy trzy wygrywają gry, tak więc to by było na tyle. Ja to kiedyś to drewno zniszczę na pewno, jeżeli będzie mi się chciało, może to na jakimś live'ie zrobię. Tak więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam, nie przedłużam już odcinka, trzymajcie się ciepło i siemanko!